Zaczynamy 17. kolejkę PKO Bank Polski Ekstraklasy. Piast Gliwice po dwóch zwycięstwach z rzędu, ale ciągle znajdujący się w strefie spadkowej, podejmuje Widzewa Łódź, który plasuje się tuż nad strefą spadkową. Widzew zdobył tylko punkt w czterech ostatnich meczach, no i to spotkanie też zaczyna źle, ale Maciej Kikolski ratuje swoją drużynę po uderzeniu głową Germana Barkowskiego. Dogrywał Emanuel Tumasi, a to kolejna akcja gospodarzy, którzy na początku mają przewagę. Jason Lokilo fatalnie pudłuje po ładnym zgraniu Barkowskiego. Ciągle 0-0. A to już Julian Szechu, ale podanie do Angela Baeny. Baena sam na sam przewracany przez Franciszka Placha. Decyzja może być tylko jedna, rzut karny dla przyjezdnych. Piłkę na 11 metrze ustawił Sebastian Bergier. Bergier, jest gol! Mocno przy samym słupku, chociaż wyczuł jego intencję Franciszek Plach, to nie obronił tego strzału. Ósmy gol Sebastiana Bergiera i Widzew prowadzi w Gliwicach 1-0. To był jedyny celny strzał Widzewa w pierwszej połowie. Była okazja na podwyższenie wyniku po dośrodkowaniu Bartłomieja Pawłowskiego. Andi Zeqiri, no właściwie bardziej odbiła się od niego piłka, niż złożył się tutaj do strzału. Takie uderzenie kolanem, piłka przechodzi obok słupka. To już fragmenty drugiej połowy i pierwsza groźna akcja Widzewa. Sebastian Bergier strzelał po tej główce Zeqiriego, ale Plach dał radę. Bartłomiej Pawłowski, Andi Zeqiri! No wreszcie, wreszcie się doczekał pierwszego gola w PKO Bank Polski Ekstraklasie. Andi Zeqiri, przypominam, to miał być wielki transfer i piłkarz, który tutaj będzie gwiazdą. I musieliśmy czekać aż 17 kolejek, żeby Zeqiri trafił do siatki. No też widać, jaki kamień spadł mu z serca, jak on się cieszył po tej bramce. Widzew prowadzi w Gliwicach z Piastem już 2-0. Asystę przy bramce Zeqiriego zaliczył Bartłomiej Pawłowski, to też trzeba docenić, a tutaj Piast jeszcze miał swoją szansę na bramkę kontaktową. Jorge Felix, który chwilę wcześniej wszedł z ławki rezerwowych, jednak zatrzymany. No i ostatecznie Widzew Łódź wreszcie zdobył 3 punkty. Widzew od razu awansuje na 10. miejsce w tabeli. Piast pozostaje w strefie spadkowej na w tej chwili przedostatniej 17. pozycji. Piast Gliwice, Widzew Łódź 0-2. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.